Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy testować rzeczy na przykład takie jak rzeczy influencerów, no. <laughs> I jest ze mną Ksenia i Gabrysia.
Dobra.
Co to jest?
Ciasteczko nie widzisz?
Wiecie, co macie przed sobą?
Nie.
Nie.
Posmakujcie.
O.
Dobre.
Zgadnijcie, co to jest za smak.
Truskawka.
Nie.
Muffinka?
Białe. Macie Kizersa o smaku maliny i białej czekolady.
Aha.
To jest Kizers?
Kizers, no, ale taki Kizers Cup.
A.
Co sądzicie?
No, takie
8 na 10. Jest takie trochę słodkie.
Takie mocne 5.
6, 7.
Dobra, zmieniam 7.
Czemu tak mało?
No bo jest takie trochę słodkie.
No takie...
Jest takie za słodkie i
Za słodkie.
No jest mega słodkie to.
trochę tak.
Tak w ogóle za bardzo nie przypadam za maliną.
Takie.
Ja bardziej arbuza lubię, albo truskawkę. Albo winogrono.
Co teraz będzie?
I don't know.
Smakuj ta.
Takie...
Ja zjadam całe.
Ten jest o wiele lepszy, więc temu dam może 8.
Ja dam temu 7.
Temu dam 9.
Tak samo.
I jak myślicie, jaki smak?
A
Słony
No to jest jakiś
karmel.
karmel.
karmel, karmel, na pewno to jest karmel.
Słony karmel.
Nie.
Karmel?
Nie.
Co?
Słony?
<laughs>
Orzechy?
Białą czekoladę i orzechy?
Orzechy?
Masło orzechowe dokładnie. Ale orzechy.
No dobra, no. No prawie to samo, więc.
Ej, ale to było o wiele lepsze niż ten.
I obydwa są bez dodatku cukru.
Wow.
A smakowało jak z cukrem.
No.
Teraz mamy nowość. Co prawda nie influencera, ale z gry.
Ale fajne.
Minecraft.
A będą mocne? Bo Creepera.
Ja nie mam pojęcia. Mi się otworzyły gdzieś tam po drodze.
Wow. Dobra, próbujemy największą, taką najładniejszą, najbardziej przyprawioną.
Próbujemy.
Zgadnijcie smak.
Ale dobre! Wow!
Oh my god! Wow!
To jest zarąbiste.
Pokaż. U ciebie jest większe przyprawy.
Tak szczerze? Jak zwykłe Doritosy, tak jakby.
No słów.
A jaki smak?
No, pewnie ten.
Creeperowe.
River. Ostry.
Ser. Co? Jaki?
Ketchup?
Malinowy.
Ketchup?
Dirt?
Ta, ziemi, no.
Nie wiem.
A te?
No zgaduj, zgaduj, zgaduj.
Ej, gdzie?
Zgadujcie smak, musicie smak zgadnąć.
A pokaż tam to pudełko.
Nie, no bo będziesz widział smak. <laughs>
Doritosów.
No ser.
Jakiegoś innego jedzenia.
Pizza. Wow, zgadłam!
Aha.
A te są Są też lepsze niż zwykłe, nie?
Powiem tak, ja ich nie chcę.
Nie chcesz już?
To daj mi.
Czyli ci nie smakują?
No, mocne 7.
Pikantne są takie trochę...
No to ci nie smakują, jak oddałeś Ksenii.
Jak osoba, która kocha Doritosy, no to daję 10 na 10.
<laughs> Jakby...
Nie, po prostu sobie robię miejsce na inne jedzenie.
Na pewno jest lepsze niż
Aha.
Później zjem.
te kizersy. Więc ja temu dam 9, bo może być jeszcze coś lepszego.
Dla mnie był lepszy Kizers ten,
Ale no o wiele lepsze na pewno.
Masło orzechowe, nie?
no masło orzechowe.
No ja też lubię. Teraz mamy napój.
Ciekawe jaki.
Jaki? O, Prime świecący w
Wow, ale
O!
ciemności!
fajne!
Wow.
Prime!
Mogę na chwilę?
Prime, czekajcie, poczekajcie.
Czy on jest...
Świecące w nocy? Czy...
Na pewno świeci?
Prime, mamy napój teraz.
Czy bym mogła na chwilę zobaczyć?
Świecący w nocy. My już znamy ogólnie produkty Prime'a.
Jest trochę zielony.
Piliśmy już kiedyś.
Piliśmy już kiedyś.
Takiego nawet mam jednego w pokoju.
Piliśmy, jak byliśmy w Anglii.
On jest trochę taki leciutko zielonkawy.
Tak na razie wam tylko naleję, żeby było. Później jeszcze wam dam po tym.
Ale takie pachnie tak Halloweenem.
Pachnie? Nie.
Tak.
Marcel.
Pachnie arbuzem. Trochę truskawka się przebija.
No, ja już znam ten smak, więc...
Dobra, zgadujcie smak.
Halloween. Nie no.
Kurde, ja go piłem.
Arbuzowy.
Nie.
Arbuz, ten, truskawka.
Nie.
Ale bardzo smakuje arbuzem albo truskawką, naprawdę.
Coś podobne.
Dla mnie smakuje chemią.
Manga? Mango? <laughs>
Nie, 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 nie.
Ja go już piłem, więc ja wiem.
Grapefruit?
No to powiedz, jaki smak.
Nie. No. No. Idźmy w nasze...
Mandarynka?
Nie, no ale jak powąchacie, to ja czuję na przykład polski owoc.
Jabłko!
Pomarańcza! Aha.
Jabłko.
Jabłko, jabłko, jabłko!
Polski owoc pomarańcza. Pokaż mi gdzie pomarańcze.
Ja poproszę do kotki.
No.
Za chwilę będziecie mieli jeszcze te.
Ja go już piłem, on jest bardzo dobry.
Będzie jeszcze jakieś picie?
Nie. Ej, dobra, co
Skąd ty go w ogóle kupiłeś?
Takie mocne.
macie?
Nie wiem.
Jabłko, co jeszcze?
Mandarynka.
Nie.
Piwo. <laughs> Nie no.
Ksenia!
Limonka i kiwi.
Wow.
O. Ale czuć trochę... <gasps> To dlatego jest zielony, bo limonka.
4 kalorie, czyli całe te ma 9, 20 kalorii ma całe takie butelka.
Ja oceniam 9,5. Ja oceniam 9,5.
Tak? Tak ci smakuje?
Jak na razie najlepsze.
Ja oceniam 8,5.
Ja daję 9,5.
Ja daję takie... Nie no, w sumie jedę 8? Nie wiem, takie spróbować i już.
Dla mnie jak na razie najlepsze.
Tak by ciągle pić, ja bym nie.
No.
Ale takie...
No, ciągle pić to nie.
Dla mnie za dużo chemii on ma, sama chemia.
No.
O!
Wow! What the hell?
Wow, spójrzcie
Co to?
Co to jest?
widzowie. Jaki
Jakieś...
To są wafle.
ładny.
Zgadnijcie, co to są za wafle.
Na pewno...
Czekolada.
No.
Czekoladowe wafle.
Wafle dzika, mega chrupiące, bez dodatku glutenu.
Dobre.
A teraz ASMR.
ASMR byś musiał robić przy kamerze.
Mogę ja zrobić?
Aha.
No możesz, możesz.
Wow.
I teraz zjedz.
Wow!
O!
Ale bardzo dobre są.
Mhm.
Widzowie, polecam. Daję mocne 8,5. I ten jeszcze.
Ale też takie 8,5, no.
Ja daję 9. Bardzo lubię takie coś.
Nie wiem, pyszne.
Spoko.
No, są lepsze nad... Mi się wydaje, że nawet są lepsze od zwykłych.
Jeżeli chcecie kolejną taką część, to zostawcie 100 łapek w górę.
Gdzie jest to?
Na pewno są lepsze niż te serowe.
Mhm.
Zjem całe. To co nie tak raczej.
Teraz będziemy mieli dwa kolejne produkty po kolei. Zaczniemy od czarnego.
Kogo?
Kizo.
O!
Będziecie musieli zgadnąć smak. A na sam koniec mamy mega petardę.
Widzowie, zgadujcie w komentarzach, co może być na samym końcu.
Wow.
Jo.
Ale chrupnęło.
O kurde.
Pachnie
O kurde, mój batonik!
Ale się rozwalił.
jakoś dziwnie. Nie wiem. Taka czekoladka. Widać, że tutaj u góry jest taki karmel.
Zapach. Widać, że na górze jest karmel. Tu jest coś
Na środku nie wiem.
No pachnie tak...
mlecznego.
Oj. Na dole jest taka wafla, taka
No tak...
No, jest taki wafelek.
biała.
Może ja lepiej pokażę, bo u mnie jest rozwalony.
No, zgadujcie smak.
Panda.
Oj.
Karmel.
Wow.
Tak. Jeszcze co?
I mleko?
I wafelek.
Mleko? Czekolada. Wow!
No, czekolada co jeszcze?
Aha. No nie wiem nawet.
Mleko?
Kakao.
Czekolada mleczna, wanilia, karmel i wafelek.
Aha.
Mhm.
A w ogóle miałem zacząć od czarnego, zacząłem od białego.
Hm.
Ale to nie ma znaczenia.
Wow. Tu chyba jest coś takiego...
O kurde, znowu jej się rozwaliło.
No czemu znowu mi się rozwalił?
Tu chyba znowu jest karmel, wafelek i coś podobnego do pleśni. Nie wiem.
Jakiej pleśni, co ty gadasz?
Nie wiem, coś tutaj jest podobnego.
Ale nie wiem, nie różni się zapachem chyba.
Tu jest więcej...
Dobra, test.
No, zgadujcie.
Tu jest więcej karmelu. I na dole też coś jest. Wafelku.
Wafelka.
Znowu mi się rozwalił.
Karmel. Czekolada.
Wafelek.
No wafelek.
Wafelek.
A w ogóle tamtego nie oceniliśmy.
Karmel. Czekolada.
Aha, no, a ten poprzedni?
A,
Tamten 5.
No ile był?
Nie wiem.
5, bo był za słodki.
5.
No jest wszystkie bez cukru są, nie? Ogólnie. Nie wiem, czy one z cukrem są. Bez dodatku cukru.
Ja w ogóle nie czuję cukru.
Nie wiem, chyba dla mnie te dwa oba są 5.
Niedobre.
No bo nie wiem.
No, ja ten...
Tak, piątka, bo jest za słodkie.
One...
No ale dobra, mówiliście, że co tam w nim czujecie?
Karmel.
Co tam w nim czujecie? Karmel?
No.
Ma słony karmel ten.
A, no to wcześniej mówiłam słony. No to słony karmel.
No Ksenia już jeszcze powiedziała.
No, wafelek.
Wafelek, czekolada i wanilia. Nie wiem.
Jak obstawiacie, co będzie dalej?
Widzowie, w ogóle jak mamy teraz czas, no to na 9000 subskrypcji pokazuję twarz.
Piszcie w komentarzach, co będzie dalej.
I zostawcie suba, żebyśmy to jak najszybciej zrobili.
Orzelki!
Jo!
Haribo.
Weź tam to.
A Haribo jest
A to już koniec jest, czy?
What the hell?
influencera?
Są żelki influencera, no.
Jakiego?
Jakiego?
No, zgadujcie.
O, nie wiem nawet.
No, zgadujcie.
Palion? Nie wiem. Pomarańczka?
Zgadujcie, co to za influencer?
Ale nawet nie wiem.
Dobre żelki?
Jak Harry?
No takie spoko.
Nie, w sumie nie wiem.
Ja po prostu żółty ten.
Jak Haribo.
Cytryna smak ja nie za bardzo lubię, więc no. A tak w ogóle są spoko.
To wyrzuć go.
Hmm?
Co?
Wyrzuć go.
<laughs>
<laughs> Haribo smakuje jak Haribo.
Tak szczerze, ja to oceniam tak na...
Żartowałem, to były zwykłe żelki.
Aha.
Aha!
Aha!
<laughs> Na sam koniec mamy najlepszą czekoladę na świecie. My już ją jedliśmy kiedyś w Anglii. Przywieźliśmy ją z Anglii, a teraz się okazało, że w Biedronce, że w Lidlu jest, tak?
Wow.
Mhm.
Jak możecie zobaczyć, ona ma wszystkie angielskie napisy, więc w Polsce nie była kupowana. Czekolada Mr. Beasta.
Chcę już spróbować.
Ogólnie jak jedliśmy jedną, no to smakowała jak Kit Kat.
A to w domu, czy to w Anglii?
W Anglii.
Tamtą w Anglii.
Jak KitKat?
Mhm.
No, jak tamta pamiętasz w tym markecie, pamiętasz jak jedliśmy?
Ale bardzo była dobra, no, jak wyszliśmy. I też była bardzo.
I ona ma od dołu taki jakby taki fajny mas...
Zaraz zobaczymy, może to będzie inne. Wow, ale serio wygląda mega super.
Patrzcie widzowie, jak to się od dołu prezentuje, ma jakieś orzeszki.
Ale dobre.
No, my już Gabriela to jedliśmy.
I co? A tu jest napisane w ogóle coś na niej.
No, ale urwałaś.
No trudno.
Kawałek.
Ale dobre.
Ogólnie jedna była bardzo dobra,
Ta w domu ona była też masło orzechowe, no.
masło orzechowe.
Masło orzechowe było.
No, było bardzo dobre. Aha.
Bardzo dobre było masło orzechowe.
No.
Dam na końcu czekoladzie dam 10. Mhm.
Ja tej czekoladzie dam 9.
Nie, tak szczerze ta czekolada mnie nie przekonuje tak jakby bardzo.
Nie też, ale okej.
No.
Mr.
Aż tak.
Beasta, no... Lepszy, że jestem Prime.
Nie wiem, aż taka wow, super mega nie jest, ale jest w sumie dobra.
O! Ja zamiast tamtego...
Więc 9 daję.
Kogo tam było?
No, dla mnie smakuje jak KitKat po prostu.
No takie w sumie trochę.
To, no, tej pandy. Jak to było? No, jak ta pandy się nazywała ten baton.
To taki...
Teasers.
A, no to...
Kizo.
Jego dam na 9,5, Prima dam na 10, a Feastables dam jednak na 9. Mhm.
Ja też daję na 9. Aż tak mocno mnie nie przekonała na 10, ale...
Dobra. Na dzisiaj koniec. Czekamy na paczki kolejne zamówione.
Bo zamówiliśmy, widzę, kolejne paczki, ale to zobaczycie w...
W kolejnym odcinku.
Może nie w kolejnym odcinku, ale no.
No, może nie w kolejnym, ale...
Kiedy przyjdą?
No.
Kiedy przyjdę, no to od razu zrobimy odcinek, więc...
Mhm.
Widzimy się w kolejnym odcinku, pa pa!
Oj. Widzimy się w kolejnym odcinku, pa pa!
Pa!